Powiem szczerze, myślałem, że do końca miesiąca czerwca ten projekt będzie, tak rząd obiecywał, parlamentarzyści również, że ten projekt będzie już poza nami, a więc uchwalony.
No tak, do czerwca to miało się rozstrzygnąć.
No w tej chwili jest troszeczkę przesunięcia, jeśli chodzi o, o same prace w, w komisjach sejmowych, gdyż no, zmienia, zmieni się przewodniczący podkomisji do spraw rynku pracy, nie ma jeszcze nowego. A jakie są szanse? No proszę Państwa, pracownicy handlu cały czas wierzą, liczą, że ten projekt będzie w tym roku uchwalony. Wiele z nich liczyło, że wejdzie w tym roku, że w tym roku będą mieli wolne niedziele. No tak się na pewno nie stanie, ale liczymy, że od pierwszego stycznia tak będzie. Zapowiedziała to ostatnio pani minister Rafalska na spotkaniu z Komisją Krajową. Również przeczytałem przedwczoraj w mediach wypowiedź do P A P u, również w tej tonacji.